Witajcie na kanale Gazetkowy Świat. Zapraszam na przegląd oferty sklepu Lidl, która ważna jest od poniedziałku dziewiętnastego lutego, w której znajdziemy ekstra okazje. Modę damską, bieliznę, artykuły dla psa i kota, szeroką ofertę narzędzi do ogrodu i warsztatu marki Parkside i wiele, wiele więcej ciekawych ofert. Zachęcam do subskrypcji kanału Gazetkowy Świat. Życzę miłego oglądania i udanych zakupów.